Siemaneczko, ja jestem RoNi X Pompa X. Dziś y, taki to jest mały special na, na, obiecany na sto subów. To będzie siedem faktów o mnie, więc zaczynajmy. Sławek i moje imię jest często mylone z moim nazwiskiem, więc jak wiecie, łatwo się pomylić. Dobra. Mam piętnaście lat i chodzę do drugiej gimnazjum. Mieszkam na wsi.
E, wieśniak.
Lubię kolor limonkowy i czarny. W sumie lubię dużo kolorów, więc ich nie będę wymieniał, prawie wszystkie, więc oprócz różowego tak trochę mniej. W sumie to nie lubię tak bardzo różowego, więc oprócz niego to lubię wszystkie. Mam brązowe oczy. Nie lubię jeść pomidorów, w ogóle ich nie jem, bo się nimi zatrułem w dzieciństwie. Jak widzicie, lubię rysować w ogóle i po prostu wyrażać, wyrażać się artystycznie. Po prostu na wszystkim.
Jeśli Ci się te siedem faktów spodobało, zostaw subskrypcję i łapkę do góry. Na razie.